Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Budowania Skutecznych Zespołów. Dzisiaj porozmawiamy o takim temacie, o którym dosyć często lubię opowiadać, a mianowicie o temacie rekrutacji, ale w trochę innym wydaniu. Przyjrzymy się tylko jednej bardzo skomplikowanej rekrutacji, jaką jest szukanie menadżera do zespołu. No bo często słyszę takie pytanie, no ale co może się nie udać? Dla niedoświadczonych rekruterów muszę Wam powiedzieć, że wiele rzeczy. I chciałabym Wam opowiedzieć o takich pięciu najważniejszych czynnikach, które się po prostu wykrzaczają na etapie rekrutacji. Potem pogadamy o dwóch różnych perspektywach. Chciałabym, żebyście spojrzeli zarówno z perspektywy samej firmy, co należy zrobić, co należy poprawić i dlaczego, a także spojrzymy z perspektywy samego kandydata, dlatego że on też ma dużo do powiedzenia, jeśli chodzi o sukces tej rekrutacji. No to co? Zaczynamy. Słuchajcie, pięć najczęstszych błędów w rekrutacjach menedżerskich. Pierwszy to jest taki błąd, że firma nie wie, czego chce. No i sobie pomyśli, ale jak? No przecież chcę zrekrutować menadżera. No, no niekoniecznie. Bardzo często, gdy rozpoczynam z klientami rozmowę na temat rekrutacji, zadaję im pytanie, ok, ale jakie cele ma osiągnąć ten kandydat? Przyjdzie, zatrudnicie go i co on ma zrobić? No, zarządzać. Dobra, ale co to znaczy, że będzie zarządzał? Jakie rezultaty ma osiągnąć? Nie no, to musi przyjść, to my z nim ustalimy. No i muszę Wam powiedzieć, że w tym momencie należy skazać taką rekrutację na porażkę. Trochę brutalnie, ale tak jest. Dlaczego? Po pierwsze dlatego, że trochę inaczej rekrutuje się menadżera, który ma, nie wiem, do sprzedaży zdobyć nowy rynek. A trochę inaczej rekrutuje się menadżera, który na przykład ma ustabilizować zespół. Jeszcze inaczej rekrutuje się menadżera, który ma rozwiązać jakieś istotne problemy, nie wiem, na produkcji, w magazynie. A inaczej takiego menadżera, który ma stworzyć procesy albo zbudować innowacje. Jeżeli Wy nie wiecie, czego chcecie, jeżeli nie macie postawionej listy konkretnych wyzwań i konkretnych celów, to bardzo trudno jest taką rekrutację zakończyć sukcesem, dlatego że trudno jest mówić o tym, że menadżer przyjdzie i ma bardzo uniwersalne kompetencje. Ja uważam, że coś takiego jak uniwersalne kompetencje to niestety nie istnieje. Można być w czymś dobrym, można być w kilku rzeczach dobrym, ale nie można być doskonałym we wszystkich. Więc warto jest zatrudnić menadżera na ten czas tu i teraz. Co my od niego chcemy, jakie on ma cele zrealizować. No właśnie, kolejna rzecz to jest to, że nie udają się te rekrutacje, ponieważ, ponieważ nie zostały postawione dobrze cele, to kandydat, który przychodzi, to nie potrafi tych celów zrealizować. I on najczęściej nie potrafi ich zrealizować dlatego, że my zatrudniliśmy człowieka, który fajnie gada. Przyszedł, zrobił świetną reklamę, opowiedział nam mnóstwo fantastycznych historii, wyszło, że jest taką, wiecie, charyzmatyczną, silną osobowością. Wchodzi, zaczyna działać i mm, no, nie wychodzi.
Nie wychodzi z różnych powodów, ale najczęściej pojawia się problem zespołu, problem zbyt małych pieniędzy, problem zbyt małej ilości czasu, problem ze złymi procesami w innych działach. Generalnie dużo problemów. Natomiast głównym problemem jest to, że nie dopasowaliśmy kompetencji tego człowieka do oczekiwań, które są po naszej stronie. No dobra, to jedziemy do trzeciego powodu. Trzeci powód jest bardzo prozaiczny. Nie wychodzą te rekrutacje, ponieważ kandydat, którego zatrudniliśmy, jest trochę znudzony wyzwaniami, które otrzymał. Słuchajcie, często jest tak, że kandydaci przyjmują ofertę pracy, e, dlatego, że potrzebują kasy. Wchodzą do firmy, zaczynają działać i mówiąc tak zupełnie serio, to to nie jest wyzwanie ich życia. Trochę się nudzą, to jest tak, że te wyzwania, które się pojawiają, te zadania, które mają zrobić, odkładają je na bok, albo ich nie realizują, dlatego że uznają, że ktoś inny powinien to robić, albo realizują je tak trochę na odczep się. No i wiecie, firma na tym traci. Dlatego warto jest, zatrudniając sobie człowieka do firmy, nie patrzeć na jego super długie C V, takie wiecie, naprawdę najlepsze firmy świata, tylko warto jest popatrzeć, czy ten człowiek przychodząc do nas odniesie jakąś ciekawą wartość, wyniesie coś fajnego dla siebie, czy te zadania będą dla niego e, interesujące. No dobra, powód czwarty. Powód czwarty jest taki, że zespół nie wita nowego menadżera kwiatami i czerwonym dywanem. Bywają takie sytuacje, że wchodzi nowy menadżer do pracy i zespół się nie cieszy. Nie cieszy się dlatego, że ma złe doświadczenia, nie cieszy się dlatego, że nie został dobrze ten człowiek wprowadzony. To taki przykład, jeden z moich klientów postanowił utrzymać w tajemnicy fakt, że zostanie zatrudniony nowy menadżer. Mało tego, nawet ten etap wdrożenia przez pierwsze tygodnie to odbywał się poza zespołem, w którym ten człowiek miał pracować. No i potem dziwimy się, że ten zespół to tak trochę się nie cieszy. No, cieszyć się raczej nie będzie. No i ostatni powód, który bardzo często wychodzi mi u moich klientów, to jest to, że menadżerowie tak bardzo chcą się wykazać, ale wiecie, tak bardzo chcą pokazać, jak są doskonali, że w ogóle nie zakładają, że mogą popełnić jakikolwiek błąd. A druga rzecz, w związku z tym mają silną potrzebę zosio-samosiowania. To znaczy nie pójdą i nie skonsultują jakiegoś pomysłu czy jakiegoś projektu, zanim go zaczną wdrażać. Nie pójdą i nie przedstawią swojej wizji i nie poproszą o możliwość jakiegoś feedbacku. Nie pójdą i nie pogadają o tym, jakie mają zamierzenia, tylko zaczynają realizować A jak się nie udaje, no to wychodzi słabo. I najgorsze jest to, że nawet jeżeli projekt się udaje, to wiecie, tu jest tak, tu jest koncepcja i strategia zarządu, a tu jest koncepcja i strategia nowego menadżera, ponieważ nie rozmawiają ze sobą, nie analizują tych projektów, nie analizują w ogóle potrzeb, możliwości i tego, w którym kierunku chcemy działać, to to się bardzo rozjeżdża. I niestety na tym etapie firma jest niezadowolona z rekrutacji menadżera. A wystarczyłoby po pierwsze wyjść z inicjatywą i oczekiwać od nowego menadżera, że przyjdzie i będzie się komunikować. Nie na etapie końca projektu i fazy rozliczenia, ale na wcześniejszych etapach. Przyjdź i opowiedz nam o swojej koncepcji. Przyjdź i opowiedz nam, co ty w ogóle chcesz zrobić. Przyjdź i opowiedz nam o metodach, o działaniach, o strategiach, a nie dopiero o efektach, bo może być tak, że to one są niezgodne ani z wartościami, ani z założoną strategią biznesową, ani z tym, co my chcemy, ani z tym, w jakim kierunku zmierzamy, bo nikt się z nami do tej pory nie skonsultował. Dobra, wiemy, co najczęściej się nie udaje, to teraz warto pogadać o tym, co zrobić, żeby się udało. Tak jak opowiadałam na początku, zaczniemy od dwóch perspektyw. Chciałabym, żebyśmy spojrzeli na perspektywę pracodawcy oraz na perspektywę pracownika. Jeśli chodzi o firmę, to najważniejszy czynnik, który będzie decydować o sukcesie rekrutacji, to jest to, że rekrutacja i zatrudnienie człowieka z sukcesem to nie jest tylko po stronie samej rekrutacji. Znaczy wiele firm skupia się na tym, żeby proces, wiecie, takie ogłoszenie. Musimy dać takie ogłoszenie, Pani Iwono, żeby ono naprawdę ściągnęło najlepszych kandydatów. No tak, znaczy ze swojego doświadczenia wiem, że ogłoszenia są ważne, ale umówmy się, jak zrobimy dobre ogłoszenie, to i tak możemy schrzanić rekrutację. Więc warto jest spojrzeć na rekrutację nie tylko przez pryzmat tego, jaka ona ma być sama w sobie, jakie pytania będziemy zadawać w ogóle, ale właśnie jak my jako firma powinniśmy się przygotować, jak powinniśmy pogadać z zespołem, co się zmieni, co się będzie działo, jak powinniśmy w ogóle zaplanować analizę kompetencji tego kandydata i coś, o czym wiele firm zapomina albo wydaje się, że jakoś to będzie, jak zaplanować wdro- wdrożenie tego człowieka, żeby tam całkiem fajnie nam wyszło. Drugi, e, druga rzecz, o której należy pamiętać, rekrutując nowego kandydata, to jest analiza naszych potrzeb. To jest ten pierwszy etap, który powinniśmy zrobić. Słuchajcie, jakie cele ma zrobić ten człowiek? Jaką strategię ma nasza firma? Tak z ręką na sercu, ale wiecie, tak naprawdę z ręką na sercu, jakie my jako organizacja mamy problemy. Znaczy, jeżeli ściemnimy, jeżeli zakłamiemy rzeczywistość, jeżeli nie opowiemy o tym, jakie wyzwania stoją przed tym menadżerem, to może być tak, że zatrudnimy człowieka, ale on sobie nie poradzi z problemami. Więc warto jest już na tym etapie przemyśleć, kogo my potrzebujemy właśnie pod tym kątem.
Ważne jest to, że powinniście zaplanować, jakie cele mają być zrealizowane, ale nie jaką strategię ma robić ten człowiek. Czyli czym innym są cele, a czym innym jest cała strategia, czyli operacyjne działanie, które będą wykonywane dalej. No bo tak, jeżeli moim celem jest wejście na nowy rynek, to ja powinnam sobie założyć, czy chcemy wejść na nowy rynek, że jaki ma być to rynek. Oczywiście mogę już podejść do pewnych działań dotyczących analizy tego rynku. Natomiast jakie konkretne kroki od strony sprzedażowej będą wykonywane, żeby ten rynek został przez nas zdobyty, to to już zostawiam nowemu dyrektorowi sprzedaży. Nie robię tak, że przygotowuję dla niego cały plan, kładę na biurku i mówię wykonać. No bo to niestety nie zadziała. To będzie wtedy mój plan, a nie jego i on może się z nim na przykład nie zgadzać. Trzeci bardzo ważny krok to jest ten krok wdrożeniowy. Słuchajcie, bardzo często wdrożenie menadżera, czy to sprzedaży, czy marketingu, czy logistyki, czy produkcji, wygląda trochę tak, że zapraszamy człowieka, mówimy no, to jest nasza firma, no, a to jest szkolenie z B H P, no, a to jest twój zespół, tak działa nasz system E R P, czy też jakiś C R M, to działaj, <laughs> nie? Do pracy. No i to źle. Ten człowiek musi poznać organizację, musi poznać procesy, musi wiedzieć, czego my od niego oczekujemy, musi nauczyć się produktów, jeżeli na przykład do tej pory nie miał z nimi nic do czynienia. No i od kogo on ma się nauczyć? Czy wy to zaplanowaliście? Nie możecie wychodzić z założenia, no halo, no dyrektor to sobie musi poradzić. No bo może sobie nie poradzić. Znaczy wy jako organizacja bierzecie odpowiedzialność za to, żeby to wdrożenie było dobre. I to, co jest bardzo ważne, to to, że powinniśmy przygotować też temu człowiekowi narzędzia, bazę wiedzy, ale też swego rodzaju wsparcie do tego, żeby on rzeczywiście mógł w każdym obszarze, który jest istotny, uzyskać odpowiednią pomoc. No i a propos wsparcia, punkt czwarty. Bardzo ważne jest danie temu człowiekowi pełnomocnictwa i takiej pomocnej dłoni na etapie wejścia i do zespołu, i do zespołu innych menadżerów. Jeżeli wchodzi menadżer i zarząd, właściciel firmy nie udzieli mu odpowiedniego pełnomocnictwa, to znaczy nie powie całemu zespołowi, całej firmie, to jest Jan Kowalski, on odpowiada za to, w sprawach takich i takich to przychodźcie do niego, to ja już widziałam wiele firm, gdzie po pierwsze omija się Jana Kowalskiego, no bo umówmy się, kim jest ten Jan Kowalski, e, wpadł, wypadł za chwilę na pewno. E, Kolejna rzecz to jest tak, że on musi sobie samodzielnie budować autorytet. No hala, przecież z dyrektorem z wieloletnim doświadczeniem musi umieć zbudować autorytet.
Tak, tylko pamiętajcie o tym, że jeżeli wy mu w tym nie pomożecie, a wręcz przeciwnie, będziecie to torpedować, to ten człowiek po prostu się nie utrzyma na stanowisku. Będzie go zespół omijać, nie będzie respektować jego w żaden sposób zadań czy też komunikatów, nie będzie respektować jego decyzji. Wiele razy słyszałam, że zatrudniamy, zatrudniają firmy menadżerów i na przykład nie dają narzędzi do, do zarządzania. Ten menadżer nie może dawać premii, nie może dawać kar, nie może dawać nagród, nie może da- budować żadnych systemów motywacyjnych. Wszystko dzieje się na poziomie właściciela czy na poziomie zarządu. To czym ma zarządzać ten człowiek? Ma zarządzać chodząc do zarządu i prosząc o pomoc? Tak nie wyjdzie. No dobra, to teraz spójrzmy na perspektywę kandydata. Co zrobić, żeby ta rekrutacja się udała? Pierwsza, chyba najważniejsza rzecz, o której my kandydaci często zapominamy, to to, że praca to nie tylko kasa. Ja mam takie wrażenie, że jak publikuję ogłoszenie o pracę na dosyć fajne stanowisko z naprawdę niezłymi pieniędzmi, to mam tak dużo y, aplikacji, tak dużo propozycji i piszą kandydaci nie dość, że na, ym, przez Pracuj, to jeszcze bardzo często na LinkedInie, weź mnie, weź mnie, i tu mi się przypomina Shrek i Osiołek. I to trochę tak wygląda. Zapominają zupełnie, że przyjdą do tej pracy i wiecie, okaże się, że król jednak nagi chodzi, że <laughs> nie ma kompetencji, że nie ma umiejętności, nie ma dopasowania. Niestety kandydaci, którzy nie mają pracy, są w trudnej sytuacji albo na przykład są w sytuacji zatrudnienia, w której jest mobbing albo dzieją się bardzo niefajne rzeczy, to mają bardzo duży poziom desperacji znalezienia pracy i próbują na siłę przekonać pracodawcę do tego, żeby zatrudnić jego, bo na pewno sobie poradzą. A tak szczerze, poradzisz sobie czy niekoniecznie? I tu, słuchajcie, jest częsty problem, bo nie potrafimy z takim samokrytycyzmem patrzeć na siebie i na swoje kompetencje. Drugi czynnik, który jest bardzo ważny, to po, jak już wiemy, że doskonali nie jesteśmy, w których obszarach sobie nie radzimy, to warto postawić pewne oczekiwania w stosunku do firmy. Znaczy warto sobie spisać, co my byśmy chcieli, czego byśmy się chcieli uczyć, jakie cele jesteśmy w stanie realizować, jakimi rynkami albo jakimi produktami jesteśmy w stanie się opieku- opiekować, z jakim zespołem chcemy pracować, a z jakim nie, jakie zadania chętnie przyjmiemy na głowę, ale jakie proszę ode mnie odsunąć, bo nie mam zamiaru się nimi zajmować, bo mnie nudzą, bo jestem w tym słaba, bo nie lubię, bo coś tam. Dlatego, że im większe dopasowanie pomiędzy kandydatem i pracodawcą, tym większa szansa na to, że to będzie sukces rekrutacyjny. Natomiast zarówno po stronie menadżera, jak i po stronie firmy Im mniej punktów styku mamy, mnie ta praca nudzi albo jest niefajna, ale kasa jest fajna. Pracodawca mówi, że no w sumie kandydat niekoniecznie sobie radzi, ale przynajmniej ma fajne doświadczenie, to może się rozkręci. I potem się okazuje, słuchajcie, że to nie działa. Dlatego zachęcam do tego, żebyście wy także postawili oczekiwania w stosunku do firmy, wiedzieli, czego chcecie i wiedzieli, na co się nie zgadzacie. Kolejna rzecz to jest kwestia wdrożenia. Ja rozumiem, że to firma odpowiada za odpowiednie wdrożenie, ale to ja jako kandydat doskonale wiem, gdzie są moje luki, czego nie potrafię i czego chciałabym się nauczyć. I na przykład, jeżeli nie znam produktu, to ja powinnam pójść do pracodawcy też, jeżeli nie ma tego elementu w procesie wdrożenia i powiedzieć, jak sobie wyobrażam swoje wdrożenie od strony produktowej, czego potrzebuję. Jeżeli nie znam jakiegoś systemu, to nie powinnam zakładać, że przecież jakoś się nauczę, siądę, będę patrzeć, jak koledzy pracują, to na pewno coś tam wyjdzie, tylko powinnam jednak przyjść do pracodawcy i powiedzieć, że oczekuję również tego elementu. Bo może być tak, że o czymś pracodawca zapomniał. Im więcej oczekiwań postawicie i to będą mądre oczekiwania, tym lepiej tak naprawdę dla Was i całego procesu rekrutacyjnego. I ostatnia bardzo ważna rzecz to jest taka rzecz dotycząca kontraktowania. W momencie, kiedy jestem zatrudniona, warto ustalić z firmą, co ja robię sama, tak absolutnie sama i nie muszę chodzić, komunikować się, pytać o zdanie i w ogóle. Druga rzecz, co ja robię z pracodawcą, z zarządem, z przełożonymi, z właścicielem firmy, czyli które elementy mojej pracy wymagają zgody, wymagają konsultacji, wymagają zatwierdzenia, wymagają wspólnego wypracowania, a co robi zarząd i tylko przekazuje mi decyzję. Jeżeli nie zakontraktujesz sobie tego, to po pierwsze może być tak, że się narobisz, ale na zasadzie wykonałam kawał dobrej, nikomu niepotrzebnej roboty, ale druga rzecz to jest też bardzo duże ryzyko frustracji, no bo wykonuję pracę i co chwilę ktoś mi się wtrąca, albo na przykład ja oczekuję pomocy, a nikt mi tej pomocy nie daje. Pamiętajcie, że z tą rekrutacją, szczególnie na te stanowiska menedżerskie, dlatego że one są najbliżej C-level, najbliżej zarządu, najbliżej właściciela, to one wymagają ogromnego styku pomiędzy oczekiwaniami i pomiędzy tym, co chce pracodawca, a pomiędzy oczekiwaniami i tym, jakie ma kompetencje, jak działa pracownik. Jeżeli tych, tych punktów styku jest niedużo, to się wywali po prostu. I koniec końców pracodawca myśli sobie, ha, to kandydat był zły. Kandydat myśli sobie, ha, to pracodawca był zły. Ale niezależnie od tego, czyja to jest wina, efekt jest taki, że pracodawca musi szukać nowej osoby na to stanowisko, zespół jest sfrustrowany, pracodawca sfrustrowany, nie mówiąc o tym, że kupę pieniędzy zostało wydanych w błoto, to jeszcze do tego wszystkiego kandydaci muszą na nowo szukać pracy i nie mają poczucia satysfakcji.
Bardzo Wam dziękuję za kolejny wspólny odcinek. Zasubskrybuj, jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś, nie zrobiłaś, a my widzimy już się za tydzień.